Coraz więcej uchodźców szuka schronienia na terenie powiatu płockiego i właśnie pomocy obywatelom Ukrainy poświęcone było forum samorządów.
Podjęliśmy decyzję, aby właśnie powołać takie forum samorządowe, które będzie jak najlepszą platformą dyskusyjną do wymiany poglądów i rozmowy o tych problemach, które najbardziej teraz dotyczą mieszkańców powiatu płockiego, a są to bez wątpienia kwestie obejmujące wojnę w Ukrainie, jak również coraz większą liczbę uchodźców, którzy docierają na teren naszego powiatu. Rozmawialiśmy o konieczności wprowadzenia rozwiązań systemowych na poziomie rządowym, ponieważ my samorządowcy, zarówno w powiecie płockim, jak i też w gminach, robimy wszystko, co można, pomagamy, dajemy z siebie naprawdę bardzo dużo, natomiast są potrzebne rozwiązania systemowe, które pomogą rozwiązać ten problem w skali całego kraju.
Wstępne rozmowy z przedstawicielami rządu sugerowały stawkę pomocową w kwocie 120 zł dziennie na utrzymanie jednej osoby, jednak ostateczna uchwalona kwota to 40 zł dziennie na osobę. Tak oczekiwana przez wszystkich specustawa okazuje się dalece odstająca od rzeczywistości, mówi przewodniczący Rady Powiatu.
Sytuacja z uchodźcami nastąpiła bardzo szybko, niespodziewanie i nikt nie przewidywał, jakie będą problemy. Więc otworzyliśmy serca, przyjęliśmy ludzi, ale przyjęliśmy z tymi problemami, które przyszły z nimi. Przede wszystkim moim zdaniem nasza hojność samorządów, ale i także społeczeństwa jest bardzo duża. Natomiast potrzebna jest pomoc rządu.
Jak dodaje, to bardzo ważne, by samorządowcy dyskutowali o wspólnych problemach, jakie dotyczą regionu. Na terenie powiatu przebywa obecnie około 1000 uchodźców w miejscach przygotowanych przez powiat, ale w zdecydowanej większości także u osób prywatnych. Najwięcej na terenie gminy Łącko oraz Nowy Duninów. Tu gmina jest w stanie przyjąć kolejnych uchodźców, ale niestety na krótki czas.
W perspektywie wielofalowej, długiego terminu pobytu tych osób z Ukrainy na naszym terenie są poważne problemy. Problemy lokalowe, zagospodarowania tych ludzi, również pod względem oświatowym, bo nie dysponujemy aż tak dużą bazą, żebyśmy mogli zaoferować edukacyjne rozwiązania dla tych osób, również i medyczne, a szczególnie lokalowe. Dzisiaj są propozycje, żeby umieszczać te osoby w obiektach ochotniczych straży pożarnych, ale tam nie ma określonych warunków, głównie sanitarnych, żeby na dłuższy czas ci ludzie mogli przebywać.
Coraz więcej dzieci uchodźców trafia do szkół, przedszkoli na terenie powiatu.
Na pewno będą otoczone szczególną opieką, nie będziemy od nich na pewno wymagać zbyt wiele. Pierwsze to jest takie zaakceptowanie, zintegrowanie się z grupą i tutaj nastawiamy się głównie na ten temat.
Cały czas trwają zbiórki darów dla uchodźców i dla obrońców Ukrainy. Odzew mieszkańców był i nadal jest ogromny. Temat uchodźców z Ukrainy i organizowanej dla nich pomocy był głównym, ale nie jedynym tematem, jaki poruszono podczas Forum Samorządów. Profesor Maciej Słodki, rektor Mazowieckiej Uczelni Publicznej w Płocku, przedstawił ofertę uczelni. Opowiedział o planach dotyczących uruchomienia Wydziału Lekarskiego, nad czym Mazowiecka Uczelnia Publiczna intensywnie pracuje. Kierownik schroniska dla zwierząt w Płocku, Marta Krasuska i jej goście opowiedzieli o bieżącej działalności schroniska i obowiązkach gmin wobec zwierząt. Dyrektor Płockiej Delegatury Urzędu Marszałkowskiego Tomasz Kominek zachęcał natomiast do wzięcia udziału w konkursach ogłaszanych przez Urząd Marszałkowski.